Pierwsze zakażenia dwoma wariantami naraz. Wiele niewiadomych równoczesne zakażenia Deltą i Omikronem w Hiszpanii. Hiszpańskie służby medyczne poinformowały o przypadkach równoczesnego zakażenia dwoma wariantami koronawirusa, Deltą i Omikronem. Podwójne zakażenia występują głównie w północnej części kraju. Jak wyjaśniła Sara Queiroz z Hiszpańskiego Towarzystwa Pneumonologicznego i Chirurgii Klatki Piersiowej SEPAR, eksperci medyczni rozpoczęli już badanie tego nietypowego zjawiska. W rozmowie z dziennikiem La Voz de Galicia przyznała, że przypadków tzw. podwójnego zakażenia się koronawirusem nie jest na razie zbyt wiele w Hiszpanii. Dodała, że występują one głównie w północnych regionach kraju. Queiroz uważa, że jest jeszcze zbyt wcześnie, aby wyciągać wnioski dotyczące zachorowań na COVID-19, które są spowodowane przez równoczesne zakażenia Deltą i Omikronem. Wciąż nie wiemy, czy infekcje takie są groźniejsze, dodała pneumonolog ze szpitala w baskijskim mieście Basurto. Hiszpania. Omikron dominuje w większości regionów Hiszpanii i wariant Omikron dominuje już wśród przypadków infekcji koronawirusem. To właśnie jego rozprzestrzenianie się jest zdaniem wirusologów odpowiedzialne za nasilenie się szóstej fali pandemii COVID-19 w tym kraju. W poniedziałek rano służby medyczne Andaluzji, na południu Hiszpanii, podały, że Omikron ma już prawdopodobnie 95% udziału wśród wszystkich występujących obecnie w tym regionie infekcji. Przed świętami Bożego Narodzenia w Hiszpanii notowane były rekordowe liczby dziennych zakażeń koronawirusem, które w skali całego kraju przekraczały poziom 70 tysięcy dobowych infekcji.